Hej, tu Ewa. Witam serdecznie na kanale. Moi drodzy, chciałabym podziękować na początku za to, że mnie oglądacie, że ze mną jesteście, że mnie wspieracie, za wasze lajki i za komentarze. Obiecuję, że odpiszę na weekendzie, jak już będę <laughs> miała chwilę takiego odpoczynku. No bo powiem tak, jak jest jakaś pogoda, to po prostu korzystamy, robimy cały czas, jeszcze działamy. Przyznaję, jest dużo tej pracy, nie wiedziałam, że będzie aż tak dużo. Nie będę ukrywała, jest trochę ciężko, <laughs> daję w to w kość. No ale liczę na to, że jeszcze kilka tygodni i już sytuacja się unormuje. Wojtek wróci, też będzie lżej. No a tak na razie to zapraszam Was do oglądania takiego vlog z wiejskiego życia, tak może powiem, z tego, co tutaj się u nas dzieje. No u mnie właściwie, bo na razie wiadomo, jestem sama, ale jestem sama w domu, ale niekoniecznie tutaj. Kochani, zapraszam Was do kurnika. Pewne zmiany już były. Będzie też przeprowadzka, także zostańcie ze mną. O, kurnik troszeczkę zmienił swój design. Proszę napiszcie, jak Wam się podoba, czy tak jest lepiej. Tutaj też już trochę podrównane. No nie wszystko, ale wiadomo. Tato pomalował. Tutaj ciemny brąz to fakt. A reszta? No reszta na razie zostanie i będziemy czekać. No deski są mokre, więc nie będziemy się aż tak bardzo spieszyć. Szczerze mówiąc, mam pomysł taki, aby tutaj domalować jakieś kwiatki na dole, kurki, tak trochę ozdobić ten kurnik, aby był po prostu bardzo przyjazny dla oka. Co myślicie, kochani, na ten temat? No tak się zmienił. Dla mnie się podoba. A jak wy myślicie? Zapraszam teraz do środka. Tutaj też już trochę zmian. Ogólnie tato robi w większości sam, ja tam na ogrodzie tam coś tam dziełam sobie. No ale już są drzwiczki, wydzielone są woliery lub pomieszczenia, bo woliery to w sumie będą na zewnątrz. Jeszcze jest bałagan, przyznaję, trochę tam ogarniamy to na bieżąco, no ale ciągle coś się robi, więc jak widać trudno posprzątać, żeby było tak ładnie, pięknie. Są nowe już, a tu jeszcze nie widać, gniazdka, puszki, włączniki, no już niedługo będzie światło, ale czekamy jeszcze. Dzisiaj ma przyjść paczka z resztą elementów, które są potrzebne. No i tak to wygląda. Mam już też, dzisiaj będę robiła te drabinki. Mam nadzieję, że mi się uda. A, jest materiał, więc będę chciała to zrobić, aby kurczaki już miały gdzieś siedzieć. Chociaż, no wiecie, nie jest ich dużo.
Ta zaszczypka to jest do wymiany. Dzień dobry! <laughs> No cóż, ci państwo mi zostali, panowie, w sumie jedna kureczka. No i tak zobaczymy, co będzie. Może ktoś się pokusi i przygarnie do dobrego domu. No bo tak ogólnie z osób, które przyjeżdżały po kurczaki, to były osoby zainteresowane no, nioskami, owszem, do niesienia, ale raczej też, żeby pocieszyć sobie oko. Nie do jedzenia, co mnie bardzo cieszy, no ponieważ ja z nimi zszyta jestem i no nie chciałabym, żeby to szło, moje kurczaki szły na rosół. Jak widać, no, <laughs> hej, hej, halo, wracaj do środka, maluchu ty. Dobra, to pa. <laughs> No, jak widzicie, są całkiem takie przyjazne. A czubatki to już w ogóle, jak było widać, po prostu podchodziły. Niektóre tam nawet jak w pudełku to już wyskakują i śpią. Ja sobie chodzę, one tam nawet nie zwracają. Dzisiaj kurka sobie spała, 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 stukam tam, szukam pudełka. Nic, dobra, ona se śpi. Myślę, dobrze, to śpi, jak ci tak fajnie. No a tak, będzie przeprowadzka, bo tutaj już jest, tutaj już się zwolniło, no ale muszę posprzątać. Wodę już sobie przyniosłam, osypkę też mam. Ale cóż, taka trochę niewdzięczna robota. Będzie sprzątanie klatki. <laughs> No, ktoś musi. No, najgorsze za mną. Muszę przyznać, że to nie było zbyt przyjemne. <laughs> Ale większość kupy posprzątałam, wywiozłam już prawie. Teraz tak, zostało jeszcze zboże, pszenica, którą nie zjadły tamte kurczaki, więc nie sprzątałam tego aż tak dokładnie. No i następnym razem już wymienię znowu kartony, bo tutaj są kartony pewnie, jak widać. Teraz trochę słomy. Będzie świeża słoma. Myślę, że będzie fajnie. Te kurczaki nie są przyzwyczajone do słomy, ponieważ w domu ja wymieniam im po prostu kartony. No a mam nadzieję, że nie będą mocno wariowały.
Będzie kurz. Dobra, na początek tyle. Podejrzewam, że też nie będą zbyt długo tutaj mieszkały. Właściwie to mam nadzieję, że szybko znajdą fajne domy. Ponieważ kolejne to mam 54 sztuki. <laughs> Aha, idę po widły, bo będzie mi łatwiej to roztegować. Same kurczaki i ogólnie to wszystko to fajne jest. Wysiadywanie jest fajne, jak się wylęgają, to takie napięcie, ile wyjdzie i tak dalej. No ale przyznam, że ta śmierdząca część, dosłownie mówiąc, no to tak trochę, <laughs> no, trochę gorzej. Tak, nie było to moim marzeniem, niestety. No ale, no coś za coś. Jak się chce coś mieć, to nie zawsze wszystko jest usłane różami. Więc, no nic, przecierpimy. Aby tylko dało się tutaj żyć, to nie będzie źle. Pod żarówką. Upsa. Okej. Przy samym wejściu to nie. Tutaj może też w sumie to odsunę, bo tu będzie docelowo stał gdzieś karmnik. Dobra. No i fajnie. No jednak kijowo ustawiłam kamerkę, niestety nie za dużo to było widać. No tak, kartony. Widać karton, słoma wyścielone, miejsce na pojemnik, na osypkę właściwie, woda. No i cóż, zaraz włączę jeszcze żarówkę i powoli będę przynosiła kurczaki. To czuję, że też <laughs> będzie ciężka sprawa, one fruwają po prostu. Ale zaraz tutaj powstawiam. Może teraz coś będzie więcej widać. No. Okej, osypka. Osypkę ogólnie tato sam miesza. No kupuję jakieś witaminy, bo wiadomo, młode kurczaki to potrzebują, ale ogólnie to zboże, proso, wszystko to wymieszane. No i gdzieś jeszcze moja woda.
No, świeża woda. Tada! Wszystko gotowe. Dzisiaj jest w ogóle, pogoda jest brzydka, ale na dworze jest ciepło, więc myślę, że spokojnie, powoli już mogę przynosić swoje kurczaczki. Właśnie po nie idę. Tak sobie właśnie śpią kurczaki. To są te większe, które przeprowadzamy. Dzień dobry. Przeprowadzamy się? Chyba niekoniecznie. Zobaczymy. <laughs> No nic, biorę się. Trzeba szybko to zrobić jakoś na kilka razy, ale postaram się jak najszybciej to zrobić, aby nie stresować kurczaków, bo wiadomo, no dla nich to też będzie stres taka przeprowadzka. No dobra, przeprowadzka. Mam nadzieję, że będzie coś widać. O, jak grzecznie siedzą maluchy. Trochę niby... A, nie za ciasno. Tyle co przejście. Patrzcie, widać? Okej, no to lecimy. Ja sobie, o, zrobię takie ulepszenie. Dobra. No to lecimy. No to lecimy! Hopa! Chyba boją się słomy, tak myślę. O. To będzie kureczka na pewno. Oj. Uuu. Hop, lecimy dalej. Dużo mam maransów tym razem. I sporo raczej kogutków. I ostatni. Najgorzej się martwię o jeden, który większość czasu spędzał z maluchami. Mam nadzieję, że jakoś tutaj się odnajdzie. Zobaczcie. No są trochę przestraszone. Po prostu nigdy też nie widziały słomy. Minia. No co? To kogutek będzie. A co ty taki? Nie stresuj się. Idź proszę. Hop. Hop. No. Zimno nie jest, no worries. <laughs> No coś, pierwsze koty za płoty, lecimy dalej.
Ok, przyniosłam drugą partię. Zaraz szybko pójdą do środka. O, chyba w sobie... O tak. Kurde, tam nie mogłam normalnie ogarnąć. Tak mi wyskakiwały z tego pudełka. O, no proszę. Jeszcze kilka. Czubatka. To jest legbar. Niebieskie jajka znoszą te kurki. Proszę panią. O, maransy. Brązowe jajka. Bez salmonelli, czyli można sobie kogel-mogel robić. Proszę. Jeszcze jedna pani czubatka. Oj, malutek. Nie denerwuj się. No i ostatnia. Proszę. No i cała ferajna już się wprowadziła. O, a ta pani to chyba nie chce tu zostać. <laughs> Oj. <laughs> Halo, halo. Proszę, leć, uciekaj. No. Dobra. To mam nadzieję, że się będzie podobało. Dużo wygodniej, więcej miejsca, nie narzekać. Jeszcze tylko trzeba zrobić schodki. Będzie git. O, o, patrzcie. <laughs> Nie wiem, czy widać. Już wojna! Takie małe, a już takie zadziorne te kogutki. Śmiechowe. Zobaczymy. Może już z tego lęgu sobie coś zostawię, tak na odchowanie. No a resztę cóż, no pójdzie na sprzedaż, bo cóż z nimi zrobić? Och. Okej. O, o, o. Dobra. Tamta pani w rogu taka biedna, przestraszona. Okej, już nie przeszkadzamy, nie stresujemy. Zamykamy, zajrzymy jutro. Wszystko mają, woda, jedzenie jest. Także niech sobie siedzą <laughs> i latają. <laughs> Moi drodzy, dostałam takie cebule, kwiaty. Zaraz coś tu jest. Trochę to już leży niestety, więc nie wiem, co z tego będzie. Ale powysadzam. Nie wiem dokładnie, co to jest, może tak powiem. Nie znam się na kwiatach, na takich cebulach.
Tu są chyba, to jest chyba cebula, która będzie rosła tak wysoko. Z tego, co mi mama powiedziała, bo to od mamy przyniesione. To są chyba jakby juki, tak mi się wydaje. Ale docelowo chciałabym posadzić je... O, cień. Docelowo tak, jedna już jest posadzona, bo zdążyłam przed deszczem. Ale docelowo chciałabym posadzić je tutaj i później wysypać korą. I nie wiem, czy ta kora nie będzie przeszkadzała, ale kora jest taka jakby przekompostowana. Ona nie jest tegoroczna, jest przynajmniej ma 2 lata, więc tak się zastanawiam, czy to będzie wszystko ok. A to jest pszczółka. Ma dużo pyłku nazbieranego, tak zwane skarpetki. I patrzcie, jak zasuwa sobie po mleczu. Aż żal kosić te mlecze tak naprawdę. Tyle pszczółek tu przylatuje. To jest prawdopodobnie krainka, ponieważ jest ciemna.
Ok, więc posadziłam, co posadziłam. Tak jak widać, nawet znalazłam jeszcze w doniczce coś było. To jest do zabrania, no do wypielenia tutaj, ale no pierwsze truskawki, dalej walczymy. I ogólnie chciałabym coś Wam pokazać, co ja zauważyłam. Jakieś kurcze robaki. Nie wiem. Zobaczymy, czy będzie dobrze widać. Tutaj zostawiłam, aby to mi poobsuszało się po prostu. O, zobaczcie. Czy ktoś wie, co to takiego? Ogólnie tutaj, jak widać, są korzenie tui. No, zostawiłam, aby to mi się posuszyło. I te pajączki, cokolwiek to jest, zauważyłam tak z tej strony. Tutaj właściwie nie widziałam, tutaj też nie. W tych wcześniejszych, gdzie kopałam, nie, też nie widziałam. Ale tutaj właśnie przy tej, tak myślę, że to jest ta juka, to przy niej właśnie zauważyłam. No i tutaj dalej, im dalej, tym więcej. No to tak jak mówię, to zostanie po prostu, niech to się obsuszy. Wieczorem się jeszcze tym zajmę. Nie wiem, czy podleję szybko, tak myślę, i ruszam dalej do innych prac. Jedne kurczaczki przeprowadzone, a tu zobaczcie. Dzień dobry! Już mamy kolejne w drodze. Już jeden mi tu chodzi, kolejny coś się nadkluwa. No zobaczymy, ile będzie. Ale widzicie, kochani, są następne. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia w kolejnym vlogu. Pa, pa!